Więcej wysiłku nie oznacza większego postępu. Więcej wysiłku nie naprawi złej relacji. Czy boisz się zmiany, czy boisz się prawdy? Absurdalna relacja z pracownikiem. Posłuchaj tej klasycznej sytuacji, którą często słyszę na studiach M B A. Załóżmy, że prowadzisz firmę sprzedającą nawóz. W ciągu miesiąca ty sprzedajesz dwieście ton, a twój pracownik w tym samym czasie dwieście kilo. Utrzymujesz pracownika dla świętego spokoju, żeby nie szukać nowego, bo ten, no, jest jaki jest, ale nie jest najgorszy, bo przeraża cię ta myśl, że będziesz musiał szukać nowego pracownika, więc godzisz się na ten absurdalny układ, chociaż kompletnie się nie opłaca. Pozwól, że ci to wytłumaczę. Kiedy ktoś wkłada w relację określoną ilość wysiłku, a ty zaczynasz dawać coraz więcej i więcej, to ta osoba może zacząć dostrzegać, że nawet przy minimalnym wysiłku otrzymuje wiele. Jeśli masz lękowy styl przywiązania, to gdy poczujesz, że druga osoba się wycofuje, zaczynasz starać się jeszcze bardziej. Wtedy ona myśli, aha, mogę dawać mniej i dostawać więcej. Więc ty inwestujesz coraz więcej, a ona coraz mniej. I ten cykl się powtarza. W końcu znajdujesz się w sytuacji, w której to ty dajesz wszystko, a ona prawie nic. A mimo wszystko ta relacja nadal trwa. Zastanawiasz się, dlaczego nie pracuje lepiej? Dlaczego nie rezygnuje? Odpowiedź jest prosta. No nie rezygnuje, bo wciąż dostaje coś za minimalny wkład. Więcej wysiłku nie oznacza większego postępu. Więcej wysiłku oznacza utrwalenie tego chorego układu. Wszystko za minimum.